Hej, 13 czerwca 2025 roku. Nad ranem izraelskie systemy wczesnego ostrzegania odnotowują aktywność balistyczną z terytorium Iranu. Kilka minut później izraelska opinia publiczna jeszcze śpi. Ale sztaby polityczne już działają. Nim spadnie pierwsza rakieta, spadają pierwsze narracje. Channel 14 to przez miękkość sądów daliśmy im pole. Channel 12 rząd nie zareagował, bo był zajęty ustawą o jesziwach. Twitter Netanjahu. Od początku ostrzegałem. Tylko silne przywództwo zapewni bezpieczeństwo. Telegram opozycji. Atak z zewnątrz? A może ktoś w rządzie chciał przykryć własne afery? To już nie jest tylko konflikt militarny. To konflikt wersji rzeczywistości, bo w dzisiejszym Izraelu każdy strzał z zewnątrz to nie tylko zagrożenie fizyczne, to także broń narracyjna, wykorzystywana przez każdą frakcję, każdą bańkę, każdą aplikację. WhatsApp w Netanii, Iran atakuje, to przez liberalne elity z Tel Awiwu. WhatsApp w Ramat Gan. Widzisz? Oddaliśmy państwo religijnym fanatykom. I teraz wojna. TikTok w Ejlacie. Memy, piosenki, viral, Bibi to Iron Dome, Lapid to Netflix and Cry. Gdy w powietrzu lecą rakiety, na ziemi lecą komentarze, fake newsy i emocje. A politycy? Oni nie reagują, oni już montują. Bibi? Odpala konferencję z planszą pokazującą trajektorię rakiety, niczym netflixowski thriller. Lewica? Organizuje konferencję o konstytucji, ignorując fakt, że nikt jej nie słucha, bo w tym czasie ludzie chowają się w schronach. Centrum? Wydaje oświadczenie o potrzebie umiaru. Ale kto w czasie alarmu rakietowego chce umiaru? To właśnie dziś, bardziej niż kiedykolwiek, trzeba zrozumieć jedno. W Izraelu polityka nie działa na argumenty. Ona działa na tętno, na lęk, na push notyfikacje. Ten odcinek to brutalna wiwisekcja tego systemu. Kto naprawdę rządzi emocjami Izraela? Jak kampanie zmieniły się w kampanie psychologiczne? Kiedy TikTok stał się ważniejszy od Knesetu? I dlaczego, nawet kiedy zbliża się realna wojna, politycy walczą nie z wrogiem, tylko o narrację? Zaczynamy. Wyobraź sobie kraj, w którym nie ma jednej rzeczywistości. Są rzeczywistości 3, 4, 10. Zależnie od tego, kogo oglądasz w telewizji, kogo masz na WhatsAppie i w co wierzysz bardziej. W Boga, w armię czy w to, że twoje dzieci zasługują na lepszy los.
W tym kraju wybory nie są cykliczną rutyną. To regularne bitwy o to, kto przejmie władzę nad emocjami, kto krzyknie głośniej, kto szybciej wrzuci filmik na TikToka, kto szybciej zareaguje na rakietę z Gazy albo demonstrację w Tel Awiwie. Witaj w Izraelu. Politycy w tym kraju nie proponują programów. Oni oferują tożsamość. Nie zachęcają do dialogu. Oni wybierają wroga i robią to tak umiejętnie, że sam zaczynasz się bać, że jeśli nie zagłosujesz jak trzeba, to może być po wszystkim. Prawica krzyczy: obronimy cię przed Iranem, Hamasem i liberalnymi elitami. Lewica odpowiada: to oni zagrażają demokracji, wolności i przyszłości twoich dzieci. Centrum? Centrum to głos rozsądku, którego nikt nie słucha, bo nie ma wystarczająco dramatycznych haseł. A ty, obywatelu, jesteś tylko ekranem, głosem, komentarzem, emocją w ankiecie, statystyką w sondażu. W tej grze nie masz grać roli myślącego obywatela. Masz reagować, masz się bać, masz wierzyć, że jak nie wygrają oni, to przyjdzie katastrofa. Ten odcinek to opowieść o tym, jak izraelscy politycy z lewa, prawa i środka zbudowali swoje wersje rzeczywistości. Jak używają emocji jako waluty. Jak każdy skandal, atak, tweet, kryzys to dla nich nie problem, a okazja do dominacji, do podzielenia społeczeństwa, do zdobycia władzy. Zaczynamy od mistrzów tej gry, od ludzi, którzy w każdej sytuacji umieją stworzyć narrację tak silną, że nawet jeśli rzeczywistość mówi co innego, to i tak im wierzysz. Czyli od prawicy i od człowieka, który przez 3 dekady budował z emocji polityczne imperium. Od Benjamina Netanjahu. Bibi albo Apokalipsa? 6 rano. Tel Awiw budzi się do życia. Ktoś wciska przycisk w ekspresie do kawy, ktoś inny otwiera radio. A tam Galei Cahal. Głos spokojny, ale ton alarmowy. Iran bliski wzbogacenia uranu do poziomu militarnych zastosowań. Premier zapewnia, mamy plan. To nie news, to rytuał, bo Izrael żyje w permanentnym stanie prawie wojny. I Benjamin Netanjahu uczynił z tego codziennego napięcia polityczne narzędzie doskonałe. Netanjahu nie potrzebuje programu. Jego program to strach i zaufanie, że tylko on może cię przed tym strachem obronić. To dlatego w jego kampaniach nie ma tematów społecznych, nie ma polityki mieszkaniowej, nie ma problemu z cenami żywności czy brakiem miejsc w szpitalach.
Są tylko rakiety, tunele, terroryści, Iran, Arabowie w rządzie, Żydzi z diaspory, którzy nie rozumieją realiów i oczywiście lewica, która chce oddać kraj wrogom. Słowo klucz: bitachon, bezpieczeństwo. Ale nie w sensie świadczeń społecznych, w sensie egzystencjalnym, emocjonalnym, biologicznym. Bez Netanjahu nie ma bitachon, bez bitachon nie ma Izraela. To nie kampania, to dogmat. Mechanika strachu. Netanjahu od lat gra w tę samą grę. Kiedy są protesty, mówi, że to zamach stanu. Kiedy są wybory, ostrzega, że arabska lista jedzie głosować autobusami. Kiedy jest względny pokój, ostrzega przed nową intifadą. Kiedy lewica zyskuje popularność, przypomina o drugiej intifadzie, o wybuchach w autobusach, o strachu. To storytelling oparty na przetrwaniu, na trzymaniu narodu w stanie wysokiego napięcia. W stanie, w którym można znieść wszystko. Drożejący chleb, korupcję, chaos prawny, byle tylko oni nie doszli do władzy. Media jako megafon? Channel 14 to jego głos. Izrael Hayom to jego drukarka. Facebook to jego codzienna gazetka. WhatsApp to jego nowy billboard. A jego wystąpienia są reżyserowane z dokładnością kampanii Netflixa. Gdy Hamas atakuje, Bibi ma konferencję z generalskim stołem i grafikami. Gdy są protesty, Bibi pokazuje filmik o tym, jak elity chcą zniszczyć izraelską rodzinę. Przykład? Rozmowa z wyborcą z Netivot. Dlaczego głosujesz na Likud? Bo jak nie Bibi, to wojna. Ale wojna i tak trwa. Widzisz? I wciąż żyjemy, bo on jest. To nie argument, to akt wiary. Netanjahu nie wygrał debat. On je zniszczył. Zastąpił je strachem, emocją, instynktem przetrwania i zrobił to tak skutecznie, że Izrael boi się bardziej stracić jego, niż stracić demokrację. Jak lewica przegrała emocje, zanim zdążyła powiedzieć sprawiedliwość? Zacznijmy sceną, która się powtarza co wybory. Wieczór wyborczy, Studio Channel 12, w tle konfeti. Host krzyczy, Likud prowadzi. A po drugiej stronie stół, na którym siedzi polityk Partii Pracy albo Merecu. Patrzy w kamerę i mówi, to smutny dzień dla demokracji. I może nawet ma rację, ale nikt go nie słucha, bo jego głos to szept, a wybory wygrywa krzyk. Lewica izraelska ma wszystkie narzędzia: racjonalizm, prawo międzynarodowe, historię postępowości, cytaty z literatury, sympatię dziennikarzy zagranicznych. Ale nie ma jednego – emocji, które porywają. Lewica nie potrafi przestraszyć. Lewica nie potrafi podnieść ciśnienia. Lewica mówi: debatujmy. Kiedy prawica mówi: oni was zabiją.
Z jakimi hasłami idzie do wyborów? Musimy chronić sądy. Demokracja w niebezpieczeństwie. Potrzebujemy pluralizmu. Dla przeciętnego mieszkańca Beer Szewy czy Netivot to brzmi jak z uniwersyteckiej konferencji, nie z życia. Kiedy lewica krzyczy, nikt nie słyszy. W czasie reformy sądowej z 2023 roku lewica wreszcie wyszła na ulicę. Setki tysięcy, transparenty, hymny, poczucie rewolucji. Ale wiecie, co mówiła prawa strona? To elity z Tel Awiwu bronią swojego przywileju. I to wystarczyło, bo prawica wie, jak przejąć narrację. A lewica? Ona nadal wierzy, że fakty wystarczą. Przykład z kampanii. Lider Awodach mówi o klimacie, a Bibi pokazuje nagranie z rakietą. Nie wygrasz wojny na TikToku, mówiąc o zielonej energii. Nie zdobędziesz głosów, mówiąc wolne sądy, kiedy twoi przeciwnicy mówią twoje dzieci są zagrożone. Lewica zna rozwiązania, ale nie zna języka lęku i dlatego przegrywa. Lewica ma ekspertów, ale nie ma emocji i dlatego nie dociera. Lewica mówi o pokoju, ale Izrael nie szuka pokoju, szuka przetrwania. I tu przegrywa najboleśniej. Przykład? Rozmowa z wyborczynią z Tel Awiwu. Dlaczego głosujesz na Partię Pracy? Bo wierzę w równość. A boisz się Hamasu? Tak, ale nie wolno żyć tylko strachem. Myślisz, że ktoś w Sderot się z tobą zgodzi? Nie wiem, no właśnie, nie wie, bo nie zna tych ludzi, bo nigdy z nimi nie rozmawiała. Lewica przegrała nie tylko z Netanjahu. Przegrała z codziennością ludzi, którzy nie mają czasu na wykłady o równości, bo codziennie słyszą syreny alarmowe. Lewica mogłaby wygrać. Ma rację, ma wiedzę, ma historię. Ale bez emocji to wszystko jest tylko hałasem. A polityka to nie gra w mądrość. To gra w strach i nadzieję. A tu lewica wciąż nie wie, na czym gra. Centrum to nie środek, to niezrozumiany margines. Wyobraź sobie scenę, sala konferencyjna w hotelu Dan Panorama w Tel Awiwie. Połowa miejsc zajęta, na mównicy, elegancki, opalony facet po 50, Jair Lapid. Dziennikarz, były minister finansów, były premier. Mówi spokojnie, z uśmiechem. Mówi o przyszłości, o konieczności umiaru, o pojednaniu, o tym, że Izrael zasługuje na stabilność, normalność, na nowy środek. Ale po drugiej stronie miasta, w Netanii, na stadionie, Ben Gwir właśnie kończy przemówienie. Zakończył je krzykiem: lewacy chcą zniszczyć ten kraj, my jesteśmy ostatnią linią obrony.
Publiczność szaleje. Flagi, rejs, hymn narodowy z głośnika, transmisja na TikToku, 700 tysięcy wyświetleń w 2 godziny. W tej samej chwili post Lapida z cytatem z Herzla ma 300 lajków. I komentarz. Ty lewaku, gdzie byłeś, jak palili synagogi? To właśnie centrum. Chce być mostem, ale ląduje w rzece. Centrum izraelskie to nie ideologia. To stan ducha. To zmęczenie wojną między skrajnościami. To głos ludzi, którzy nie chcą ani państwa religijnego, ani anarchii, ani rozwiązywania problemów karabinem maszynowym, ani ślepego kultu sądów. To głos ludzi, którzy żyją w Petach Tikwa, Ramat Gan, Ra'ananie. Mają dwójkę dzieci, leasing na Skodę i psa z adopcji. Głosują na Lapida, Gansta albo nowy twór Mahane Mamlachti, czyli obóz państwowy. I za każdym razem mają nadzieję, że to oni będą rozsadnikiem rozsądku. Ale rozsądek nie ma transmisji na żywo. Nie krzyczy, nie grzmi, nie rzuca się pod czołgi, nie obiecuje Mesjasza ani bomby atomowej. A w Izraelu kto nie krzyczy, ten nie istnieje. Gdzie leży problem? Netanjahu mówi o apokalipsie, lewica mówi o moralności, a centrum mówi: znajdźmy balans. Tyle, że nikt nie szuka balansu. Mizrahi z Berszewy chce polityka, który powie, że żaden Arab nie będzie rządził Żydami. Hipster z Tel Awiwu chce polityka, który powie: musimy zatrzymać teokratyzację kraju. A Lapid mówi: musimy siebie nawzajem uszanować. Uszanować? Kogo? Rabina, który mówi, że LGBT to grzech? Czy aktywistkę, która wrzuca izraelską flagę do toalety? Centrum nie daje odpowiedzi. Ono chce, żebyśmy sobie je znaleźli sami. Ale wyborca nie chce zadania domowego. On chce przywódcy. Benny Gantz jako przykład tragicznej figury? Były generał. Człowiek, który dowodził wojną. Kiedy wszedł do polityki, wszyscy mówili: wreszcie powaga. I co zrobił? Wszedł do rządu z Netanjahu i został przez niego zniszczony, użyty, wyrzucony, wyszydzony. Dziś znowu rośnie w sondażach, ale jego wyborcy są jak ofiary przemocy domowej. Wciąż wierzą, że tym razem to będzie inaczej, a nie będzie. Bo centrum nie ma mechanizmu obronnego. Jest wiecznie reaktywne. Czeka, aż coś się stanie. Nigdy nie inicjuje. Lapid, poeta środka? Lapid to polityk, który myśli jak dziennikarz. Lubi cytaty, lubi publicystykę, ale jego wypowiedzi nie zapadają w pamięć. Są zbyt mądre, zbyt wyważone, zbyt poprawne.
Jakby każde zdanie przechodziło przez kilkunastu redaktorów przed publikacją. Jego największy sukces? Premier techniczny na kilka miesięcy. Jego największa porażka? Przegrana z Netanjahu, mimo że miał wszystko: poparcie, Zachód, świeckość, pieniądze, TikToka. Kto tam jest w centrum? Młodzi Izraelczycy z klasy średniej, którzy nie są religijni ani skrajnie liberalni. Emeryci z Hajfy, którzy mają dość wojny o wszystko. Kobiety z miast satelitarnych, które chcą żyć spokojnie i nie wychodzić codziennie na demonstracje. To są ludzie, którzy chcą Izraela jak ze Skandynawii. Ale Izrael nie jest Skandynawią. Izrael to permanentny kryzys. I centrum nie ma narzędzi, by z tego kryzysu uczynić walutę polityczną. Centrum mówi do rozumu, reszta mówi do trzewi. I dopóki polityka w Izraelu to walka instynktów, centrum będzie zawsze trzecim wyborem. Tym rozsądnym, tym nudnym, tym niepotrzebnym, gdy wali się świat. A w Izraelu świat wali się co czwartek. Jak rabini stali się politykami, a politycy uczniami jesziw. Wyobraź sobie kraj, w którym ministrem transportu zostaje człowiek, który nie prowadzi samochodu, bo w szabat nie wolno. Wyobraź sobie parlament, w którym decyzje o przyszłości armii podejmują ludzie, których dzieci do niej nigdy nie pójdą. Wyobraź sobie państwo, które miało być świeckie, nowoczesne, socjalistyczne, a dziś jego budżet trzymają w rękach rabini z dynastii, o których nikt spoza Bnei Brak nawet nie słyszał. Witaj w izraelskiej rzeczywistości. Witaj w akcie religijnym. Religia w polityce izraelskiej nie jest dodatkiem, jest głównym graczem. Nie dlatego, że większość Izraelczyków to ortodoksi. Przeciwnie, ponad połowa deklaruje się jako świeccy lub tradycyjni. Ale religijni mają coś, czego reszta nie ma – dyscyplinę. Głosowanie to micwa, rabin to komitet centralny, partia to wyrocznia. W dzielnicach ortodoksyjnych nie prowadzi się kampanii. Tam wystarczy jedno zdanie z ust rabina: w tym roku głosujemy na Szas. I głosują. Dlatego partie religijne mogą liczyć na stabilne, wierne poparcie. A to w kraju, gdzie koalicje sypią się co pół roku, oznacza jedno – władzę. Szas, Zjednoczony Judaizm Tory, religijny syjonizm. Każda z tych partii reprezentuje inną grupę. Sefardyjskich ortodoksów, aszkenazyjskich haredim, religijnych nacjonalistów. Ale wszystkie mają wspólny cel. Więcej pieniędzy dla swoich szkół, więcej wpływu na ustawodawstwo, więcej kontroli nad życiem społecznym. W zamian dają Netanjahu to, czego najbardziej potrzebuje – liczby.
Nieważne, że minister do spraw mieszkalnictwa nie wierzy w wynajem, bo żyje w kolektywie. Nieważne, że minister edukacji uważa Darwina za bajkopisarza. Ważne, że głosuje i trzyma swoją frakcję w ryzach. Cena tego poparcia? Z każdym rokiem żądania są większe. Budżety dla jesziw, zwolnienia z wojska, wpływ na skład Sądu Najwyższego, weto w sprawach konwersji, małżeństw, transportu publicznego w szabat. Dla świeckiego Izraelczyka to brzmi jak Iran. Dla religijnego jak sprawiedliwość. Dla Netanjahu jak koalicja. Problem? Religia w Izraelu nie jest oddzielona od państwa. Jest w jego sercu. Jest w ustawie zasadniczej. Jest w armii, w szpitalu, w budżecie. A kto powie, że trzeba ją ograniczyć, zostaje okrzyknięty wrogiem żydowskiej tożsamości. Lewica próbowała, Lapid próbował, nawet Gantz próbował, ale każdy, kto próbował odsunąć religię od władzy, tracił mandaty. Konflikt trwa nie tylko między religiami a świeckimi, ale między religijnymi a religijnymi. Religijni nacjonaliści mówią, musi być państwo żydowskie z halachą i armią. Haredim mówią, państwo to rzecz tymczasowa, ważne są tylko micwy. A pośrodku? Miliony ludzi, którzy po prostu chcą, żeby autobus jeździł w szabat. I żeby ich dzieci nie musiały słuchać biologii przez filtr Tory, ale nikt ich nie słucha. Nie mają dyscypliny. Nie mają partii, która powie, jak nie dostaniemy trzech resortów, to rząd upada. Rabin w Izraelu nie jest tylko autorytetem moralnym. Jest negocjatorem koalicyjnym, jest ministrem, jest strategiem. A świecki obywatel? Może tylko patrzeć, jak państwo, które miało być nowoczesnym startupem, coraz bardziej przypomina jesziwę z budżetem Ministerstwa Finansów. TikTok, WhatsApp i wojna memów. Nie ma plakatów, nie ma ulotek, nie ma wieców pod szkołą. Jest klip, jest mem, jest viral. Wyobraź sobie nastolatka w Kiryat Gat. Ma 16 lat, skroluje TikToka, przeskakuje z filmiku o kosmetykach do nagrania, w którym Smotrich, ubrany w koszulkę z napisem „Bezpieczeństwo to życie”, mówi: Lewica nienawidzi twojej rodziny. W tle dramatyczna muzyka, zdjęcia z rakiet, czołgów, płonących autobusów, zasięg milion. Teraz wyobraź sobie, że ten sam chłopak widzi filmik Lapida. Spokojny monolog o konieczności utrzymania niezależnego sądownictwa. Zero muzyki. Tło, biała ściana, zasięg tylko 70 tysięcy i komentarz, kogo to obchodzi.
To nie fikcja, to codzienność izraelskiego internetu. TikTok rządzi polityką, WhatsApp rządzi kampaniami, Telegram rozsiewa teorie spiskowe. Polityka przestała być debatą, stała się edycją w CapCut. Jak to działa? Każda partia ma dziś własny sztab New Media. Są młodzi, są błyskotliwi. Wiedzą, że nie chodzi o to, co mówisz, ale jak to wygląda. Wiedzą, że obraz zrobiony pionowo, z podbitymi kolorami, z napisem w stylu „powinno cię to przerazić”, przynosi więcej głosów niż cały manifest wyborczy. Przykład? Kampania Likudu 2022 filmik. Stary mężczyzna patrzy na wiadomości, rakiety nad Tel Awiwem. Głos narratora. Czy chcesz takiej przyszłości dla swoich wnuków? Pojawia się twarz Gantza, potem Netanjahu. Głos. Tylko silne przywództwo. 30 sekund. Tysiące udostępnień. Dziesiątki tysięcy komentarzy. Kolejny przykład. Młodzieżówka Ben Gwira. Hasło. Kocham Izrael, nie Tel Awiw. Zmontowane klipy, taniec, śmiech, broń, flagi. Jedno przesłanie. My jesteśmy przyszłością, a nie lewakami z espresso barów. To narracja, która robi robotę, bo nie tłumaczy, tylko trafia. WhatsApp jako podziemna broń? To tu rozchodzą się fake newsy, plotki, filmy bez kontekstu. Narracje o tym, że lewica sprzedała kraj, sędziowie to Niemcy z brodą, Arabowie kupują wyborców. Grupy rodzinne, grupy sąsiedzkie, grupy klasowe. W każdej z nich można wrzucić filmik i nikt go nie sprawdza, ale wszyscy komentują, a potem idą głosować. Przykład? Rozmowa z aktywistą cyfrowym Likudu. Co wrzucacie najczęściej? Obrazy, które ludzi ruszą, że dzieci płaczą, że matka mówi: boję się wypuścić syna. A co z prawdą? Jeśli płacze naprawdę, to już nie ma znaczenia, czy materiał sprzed tygodnia, czy 2 lat. Lewica próbuje walczyć, ale przegrywa montażem. Kiedy Lapid mówi: niech demokracja zwycięży, Ben Gwir robi mema, w którym Lapid wygląda jak pajac. Kiedy Gantz mówi: potrzebujemy jedności, ktoś wrzuca jego zdjęcie z Netanjahu z 2020 i podpis: zdradził was już raz, zrobi to znowu. I nawet jeśli to nieprawda, zostaje w głowie. Wybory to dziś wojna algorytmów.
Nie ma programów politycznych, są clickbaity, nie ma przemówień, są klipy, nie ma argumentów, są shorty. Kto nie ma edytora wideo, nie istnieje. Polityka nie rozgrywa się w parlamencie. Polityka rozgrywa się w twoim telefonie. W grupie, gdzie ktoś wrzuci filmik z podpisem „Znowu oni” i tysiącem emotek. W takiej rzeczywistości wygrywa nie ten, kto ma rację. Wygrywa ten, kto potrafi to ubrać w 15-sekundowy klip z muzyką z Incepcji. A kto nie ogarnia TikToka? Może mieć rację, ale nie ma szans. Bo w tej polityce nie liczy się prawda, liczy się tempo, format. Emocja w pionowym kadrze. Nie rządzi parlament, rządzi montaż. A kiedy wszystko staje się kampanią, to nawet wojna przestaje być szokiem, staje się tylko kolejną kliszą, kolejnym wiralem, kolejnym powodem, żeby wrzucić filmik z hashtagiem zagrożeni. I wtedy już nie ma znaczenia, kto pierwszy strzelił, liczy się tylko, kto pierwszy wrzucił narrację. Podsumowując, czerwiec 2025 roku. Iran wystrzelił rakiety, ale zanim doleciały, Izrael już był rozdarty. Bo prawdziwa wojna nie toczyła się w powietrzu. Ona toczyła się na Facebooku, na TikToku, w głowach wyborców. Bibi powiedział: tylko ja was obronię. Lapid powiedział: zachowajmy rozsądek. Gantz pokazał wykres, Channel 14 pokazał wroga. A ty, widzu, wyborco, obywatelu, miałeś wybrać, kto wygląda na najbardziej przekonującego. Nie kto ma plan, nie kto ma wiedzę, tylko kto umie zagrać na twoich emocjach w kilkanaście sekund. Rakiety Iranu pokazały jedno, że kraj, który przez lata żył w stanie narracyjnej mobilizacji, może w dniu prawdziwego zagrożenia nie wiedzieć, komu ufać. Bo wszyscy już wcześniej przyzwyczaili się do symulacji zagrożeń, do wojny memów, do konferencji live z dramatyczną grafiką. I kiedy przychodzi prawdziwa wojna, nikt nie wie, gdzie kończy się marketing, a zaczyna rzeczywistość. Izrael nie musi się bać Iranu. Izrael musi się bać momentu, w którym narracja stanie się ważniejsza niż dowód, w którym polityk nie mówi prawdy, tylko wybiera wersję, która lepiej się klika. I tego, że jak przyjdzie kolejny alarm, nie będzie już generała. Będzie tylko TikToker z grafiką 3D i hashtagiem Czarian ostatni bastion. Nie dajmy się ogłupić, bo jak powiedział kiedyś izraelski komentator, w Izraelu nie potrzeba rewolucji, wystarczy wyłączyć Wi-Fi i zobaczyć, kto naprawdę wie, co robić. Jeśli uważasz, że Izrael i świat potrzebują więcej treści, które nie boją się mówić wprost, zostaw suba, lajka, komentarz. To nie dla algorytmu, to dla świadomości.
Kolejne odcinki pokażą, jak propaganda religijna wchodzi do szkół, jak TikTok tworzy polityków i jak zwykły człowiek może przestać być tylko statystą. Dzięki, że tu jesteś. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. I pamiętaj, zanim uwierzysz w narrację, sprawdź, kto ją napisał.